Znaczy, Lech Wałęsa mówił tyle już rzeczy w historii tej trzeciej Rzeczpospolitej, że komentować kolejnych jego wypowiedzi nie sposób, w sensie poważnym oczywiście. No i też mnóstwo też ludzi obraża. Natomiast <clears throat> im dłużej sytuacja, no
A to zestawienie Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski i Bronisław Komorowski pod jednym sztandarem?
to jest zestawienie, które, które ilustruje, jak naprawdę wyglądała Trzecia Rzeczpospolita. Że Trzecia Rzeczpospolita miała pewną przestrzeń konfliktu, również konfliktu politycznego. Spierano się, ale o kwestie drugorzędne. To znaczy, kto jakie stanowisko zajmie, ewentualnie jakieś kwestie ściśle estetyczne. Natomiast jeśli, czy personalne, natomiast jeśli bierzemy pod uwagę istotę rzeczy, to znaczy pewien porządek ideowy, pewien układ sił w zapleczu polityki, czyli w biznesie, w nauce, w, w mediach i tak dalej, to, to co ustalono gdzieś przy tej Magdalence, czy wcześniej trochę, również trochę później, trzymano się tego w sposób sztywny i blokowano w ten sposób te, ten taki antyestablishmentowy, czy powiedzmy ten patriotyczny nurt przed tym, ażeby zaczął odgrywać dominującą rolę w polityce. Odpowiadało też kręgom zachodnim, szczególnie niemieckim, bo taki układ lekko postkomunistyczny w, w swojej części też mocno był wasalistyczny w stosunku do czynnika zewnętrznego. Nauczył się P Z P R, czy ludzie P Z P R-u w czasach sowieckich wysługiwać się Moskwie, więc tak jeszcze większą ochotą czynili to w kierunku zachodnim. I to funkcjonowało. Dobrze się miał Zachód, bo miał duże zyski z tego, szczególnie sektor bankowy. Dobrze miała się ta elita taka stworzona jak gdyby wówczas przy połączeniu Lewicy Solidarności i yy, prawda, P Z P R-u. Natomiast społeczeństwo szukało dobrobytu, czy chciało się mieć dobrze, ale w Polsce się nie dawało, więc wyjeżdżało do Londynu, do Irlandii, do wielu innych krajów. I to się odmieniło. I teraz to, co było w, w, w pewnej skrytości, to znaczy ta tak zwana demokracja funkcjonowała, zmieniały się rządy, ale zasadniczo w, w jednym układzie, tak? No były jakieś wyjątki, kiedy, kiedy prawica doszła do władzy, ale to się szybko po dwóch latach zwinęło. I, no i, i, i teraz w sytuacji, kiedy stracili władzę i prezydencką w parlamencie i w rządzie, ujawniają się jako jedna siła. Musieli ujawnić się i z tak zwanego prawa, i z tak zwanego centrum, a nawet byłych, byłych działaczy Solidarności i manifestują swój sprzeciw, a to jest sprzeciw wobec tego, że tracą wpływy. Bo wiemy, im dłużej sytuacja władzy potrwa tej prawicy w Polsce, tym te wpływy ich będą maleć, a oni sobie nie wyobrażają innej Polski jak Polski pod tamtym układem. Ponieważ przestrzeń ta zachodnia, szczególnie niemiecka, zarazem unijna, bo to jest w jednym układzie, też sobie tego za bardzo nie wyobraża, bo wtedy Polska mogłaby przy tym położeniu geopolitycznym naprawdę dużo osiągać, być konkurencją, w związku z czym wspiera ich całą mocą. To trwa. Wydaje mi się, że układ ten słabnie, ponieważ to, co stało u fundamentu tej trzeciej Rzeczpospolitej, ten układ sprzed dwudziestu kilku lat, sprzed dwudziestu siedmiu lat, no dzisiaj też nie jest taki trwały, bo ich porażka w zeszłorocznych wyborach była skutkiem wewnętrznego konfliktu obozu Kopacz-Tusk, a zarazem Schetyna-Komorowski. Dzisiaj widzimy o tym, że Schetyna się dystansuje wobec KOD-u, który zmierza w kierunku Tuska i, i tamtej grupy. Więc różnią się coraz bardziej, bo wydawało się, że jeśli uda się szybko odsunąć PiS od władzy, no to wtedy sobie te karty na nowo porozkładają. Jeśli to ma trwać dłużej, no to pytanie, kto będzie tym całym zarządzał, całym tym interesem. No i sytuacja jest w takiej dynamice, e, aczkolwiek e, ja uważam, że dobrze, że się ujawnia to, o czym ojciec mówił, czyli pewna prawda o tym, że Aleksander Kwaśniewski, czy Lech Wałęsa, czy Bronisław Komorowski występują w jednym szeregu i deklarują obronę demokracji. To bardzo ciekawa rzecz, że były wysoki urzędnik i minister w rządach jeszcze P Z P R się symbolem demokracji.
No i wygląda, że świętujemy to, co, to, co było przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, przed Okrągłym Stołem, tak, bo Okrągły Stół jako symbol demokracji. No i, i na takie spotkanie zaproszony jest Aleksander Kwaśniewski, a może sam od siebie przyszedł, prawda? No i
No i ale nie byłby w pierwszych, nie przemawiałby, nie byłby w pierwszych szeregach, gdyby nie był tam zaproszony, to jest oczywiste.
a pani, pani Ewa Kopacz, bo pan profesor ją wspomniał, mówiła, walczymy o wolność, bo żyjemy w wolnym kraju, więc to też takie trochę gra słów.
No to, to są takie, no gra słowa, to, to trudno nawet się odnosić, no bo to nic nie znaczy. To walczymy o wolność, bo żyjemy w wolnym kraju, no to po co walczyć, skoro się żyje? No. Ale to zostawmy, bo w, w wewnętrznej tej retoryce oni już występują osobno.
Mhm.
Proszę zobaczyć, że z Platformy ludzie Kopacz, tacy jak Michał Kamiński, został zawieszony w prawach członkach klubu, a Jarosław Wałęsa sam zrezygnował. To świadczy o potęgującym się tam napięciu. Też ta beztreściowość, bo proszę Państwa, jeśli to już trwa grubo ponad pół roku, ten spór o Trybunał Konstytucyjny. To jest tak męczące.
Chociaż nie wiem, czy nie, tak, tylko czy to nie będzie też nabierało jakiegoś rozpędu, bo Petru nawołuje nawet do przewrotu, tak, być może potrzeba będzie rewolucja, by obalić rząd dobrej zmiany.
To nie mają władzy, więc tylko przy, przy wsparciu zagranicy. Sama zagranica ma...
Wałęsa też mówi, jak będą dwa miliony, to przyjadę i no staniemy pod oknami.
No to, to pamiętajmy o tym, że póki co to środowisko to nie są ludzie biedni czy, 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 czy masowo jak gdyby zdefiniowani jako wykluczeni, tylko to są różni urzędnicy, różni beneficjenci systemu, ci protestujący. W związku i nie widzę, żeby oni rośli w siłę w tym zakresie, a im bardziej będą się różnić wewnętrznie, tym ich, ich możliwości będą słabły. A ponieważ treściowo nie wnoszą poza tym Trybunałem nic, to znaczy trudno jest się dopatrzyć jakiegoś hasła, czy też jakiegoś programu, który by mówił zwykłemu człowiekowi, prawda, coś, co jest dla niego ważne, no to dochodzimy do sytuacji takiej bezpłodności zupełnej. Bronimy swoich stanowisk, a szerszym warstwom społecznym nie proponujemy nic, tylko nasz powrót do władzy. A ich powrót do władzy co dawał zwykłemu Polakowi?
No właśnie, bo tutaj też ci może nie, opozycja nie ustąpi, bo walczy, no pytanie, kto też ma wpływ na to i kto przez chociażby K O T próbuje ugrać swoje, na ile Europa ma też ma i jakie ma interesy w Polsce i też będzie może walczyła, bo, bo do tej pory, do tej pory może różnym dobrze się działo. Jarosław Kaczyński mówi, że suwerenność jest wartością samą w sobie, jest sprawą godności narodu, nie poddamy się koncepcjom Sorosa. Polska jest dzisiaj przedmiotem nacisku w sprawie, która odnosi się do kształtu naszego życia, do sytuacji przeciętnego Polaku, Polaka, do kształtu naszego społeczeństwa. Nam oferuje się, byśmy się radykalnie zmienili, byśmy stworzyli społeczeństwo multikulturowe, stworzyli nową tożsamość. Na pewnie na to nie przystanie. I to mu się czyni zarzutem.
No, no taka, taka wizja przyszłości Polski to jest Polska wyludniająca się, Polska za, zapaść demograficznej, która no nie ma przyszłości. No to da się obliczyć matematycznie. Więc wizja wejścia w multikulturalizm, czyli zasadniczo rozbijanie takiej klasycznej struktury społecznej, z drugiej strony w taką politykę indywidualistyczną w sensie gospodarczym, to jest Polska wymierająca, a najwyżej zaludniająca się islamskimi emigrantami. To, to, to niczego nie prowadzi, jeśli ktoś próbuje to racjonalnie zdiagnozować naprawdę.
Tam nie ma przyszłości. Tam jest przyszłość dla pewnej warstwy, która w pewnych, w pewien sposób bardziej reprezentuje interesy zewnętrzne niż swoje własne. Może jest sama w sobie, czy była sama w sobie i jest ciągle, bo to ciągle jednak duże przestrzenie, dobrze opłacaną, natomiast dla całej społeczności tam nadziei ja przynajmniej nie widzę. To wystarczy popatrzeć, jak się zestarzeliśmy, ile nam młodych ludzi ubyło, jak bardzo ta tkanka społeczna i zarazem państwowa osłabła w Polsce przez ostatnie lata.
Też się zdarza, że no, Leszek Miller chyba gdzieś był nawet kontra prezydentowi Komorowskiemu, byłemu prezydentowi, mówi, w jednej sprawie Jarosław Kaczyński ma rację, gdy mówi, że wszyscy muszą przestrzegać prawa i ustaw, w tym również Trybunał Konstytucyjny. Konstytucja mówi, że może być stosowana bezpośrednio, o ile nie stanowi inaczej, a w przypadku Trybunału Konstytucyjnego stanowi inaczej. Mówi, że cała procedura pracy Trybunału jest ustalona przez zwykłą ustawę sejmową.
To jest oczywiste w sensie treściowym, natomiast pytanie, dlaczego tak skądinąd trafne analizy płyną z ust Leszka Millera. Otóż Leszek Miller ma gigantyczny żal do Platformy, która przed wyborami, sama Ewa Kopacz, mocno radykalizowała hasła na sposób lewicowy i to również te obyczajowe, ja przypomnę te pigułka dzień po, prawda, zapowiedź tych związków partnerskich i różne tego typu sytuacje, prawda, ustawa o in vitro, wiele takich kwestii i starała się przejąć lewicowy elektorat, widząc słabnącą Platformę. Więc to, te wcześniejsze gesty Leszka Millera, takie przyjazne w stosunku do, do Tuska, pewna perspektywa koalicji przyszłej Platforma, P S L, S L D taka się jawiła, została ta perspektywa złamana i być może nieformalna umowa również i wykończono w ostatnich wyborach S L D. Miller jest bardzo, że tak powiem, rozczarowany i rozgniewany i stąd jego te analizy z tamtej strony, bo przecież ciągle jest politykiem lewicy, ale odsłaniają i obnażają w sposób taki jednoznaczny absurdalność tych tez, które się głosi po stronie KOD-u i, i całego środowiska tego liberalnego w Polsce.
Też pytanie, jak się będzie Europa zachowywała. No do dwudziestego trzeciego wszyscy patrzą na Wielką Brytanię, bo kwestia tego Brexitu, wyjścia Wielkiej Brytanii, ma odbyć się wtedy referendum. Trochę Niemcy, tak, bo niemieckie dzienniki, komentarze też mówią o tym, że nazywają, że Jarosław Kaczyński próbuje jak gdyby zdyskredytować, tak, przeciwników, przypominając działania komunistów. No ale jeżeli na takim wiecu stają komuniści w jednym szeregu potem z tymi, którzy tą wolność odzyskali, no to wiele jest tych znaków zapytania.
No, to bez dwóch zdań. Natomiast sama Europa, proszę przypomnieć sobie kilka rzeczy. No jest to referendum Wielkiej Brytanii, coraz bardziej wskazuje na to, że, że Londyn może wyjść z Unii, że to taki będzie jego wynik, więc to już, już będzie duży wstrząs. Druga rzecz, prezydent Francji Hollande stwierdził, że zagrożenie zamachów terrorystycznych w kontekście zbliżających się Mistrzostw Europy jest bardzo duże. Jeśli źle nie życzymy, a nawet z troską o tym mówię, jednak pokazuje to, jak mocno Europa jest poddana pewnym wstrząsom i to, że ona się w tej chwili zajmuje problemem polskim i obroną rzekomej demokracji w naszym kraju, no to też świadczy o ich zupełnym oderwaniu od rzeczywistości i o takim prostym realizowaniu przez Komisję Europejską polityki niemieckiej, bo to Niemcom głównie zależy do, na tym, ażeby Polskę sprowadzić do parteru i podporządkować. Komisja Europejska opłacana, wiadomo, z pieniędzy tych głównie, no jak gdyby realizuje ten plan, ale jest to plan samobójczy dla całej wspólnoty europejskiej, bo to się rodzi poczucie krzywdy, absurdalność całego, całego tego zjawiska. Mniejsze kraje widzą, że są po prostu poddane procesowi wasalizacji. Więc to do niczego nie prowadzi, co najwyżej do samego wyjścia Wielkiej Brytanii po pierwsze, a po drugie pójścia tą drogą innych w perspektywie jakiegoś czasu, no bo tylko pieniądz jeszcze wiąże te kraje, a, a, a wszystko inne zaczyna różnić.